Siema ziomy, jakoś zużyć kosmetycznych mam ostatnio całkiem dużo, więc po prostu przejdźmy do rzeczy i popowiadam Wam o tych wszystkich produktach, które tutaj mam w torbie przed sobą. Na dobry początek, Fresh&Natural, kojący bezzapachowy balsam do ciała. Ja na bank mówiłam o orzechowej wersji jakby bratu tego konkretnego balsamu, ponieważ tamten używałam wielokrotnie i naprawdę zachwycił mnie swoją formułą, konsystencją i wszystkim. Skład jest taki bardzo prosty, przyzwoity, ale bardzo ładnie łagodzący. Sam balsam ma formułę musu, która to jest bardzo bogaty i bardzo gęsty, w związku z tym jest dosyć wydajny, bo nie potrzeba go dużo, by pięknie pokrył całe ciało. Daje taki niesamowity efekt jakby otulenia, jest dosyć wyczuwalny na skórze, ale wchłania się. Nie ma czegoś takiego, że pozostaje, zostawia plamy czy coś w tym stylu. Jest naprawdę przyjemny, jednak czuć, że jest on bardzo gęsty, w związku z czym u mnie się lepiej sprawdzają te balsamy w tym okresie powiedzmy jesienno-zimowym niż wiosenno-letnim. I jedno tutaj u mnie zahaczył te cieplejsze miesiące, niemniej jednak teraz nie jest zbyt ciepło, więc zużyłam go z wielkim powodzeniem. Jest on praktycznie taki sam jak wersja orzechowa, niemniej jednak ten zapach, on tutaj jest wyczuwalny, on nie jest bezzapachowy, to się nie zgodzę z tym stwierdzeniem. Ma wyczuwalną taką jakąś nutkę serwatki, jakiegoś takiego mleka, czegoś w tym stylu, co również jest wyczuwalne w tej wersji orzechowej, ale tam jakby jest ten orzech wyczuwalny i do tego pod spodem ta wersja powiedzmy mleczna, jakby ten mleczny zapach, a tutaj ten mleczny też jest mocno wyczuwalny, więc jeśli oczekujecie czegoś, co będzie naprawdę w rzeczy samej bezzapachowe, to on nie jest taki. Niemniej jednak ten zapach mi jakoś nie przeszkadza generalnie, więc nie powinno to być dla jakichś nawet wrażliwych osób powiedzmy w jakiś sposób problematyczne. Następnie maska od Fitokosmetiku z serii Fitness Model, biolaminująca 3D, różne tam nazwy naprawdę widnieją na różnych stronach. Niemniej jednak mówiłam o tym produkcie już kilkukrotnie, więc nie zamierzam się powtarzać. Pięknie wygładzająca dla moich takich średnioporów, plus powiedzmy zawsze zostawiała Good Hair Day, dobrze wygładzająca, ale właśnie nie za bardzo nie obciążająca, nadal zostawiała te włosy lekkie, miękkie, naprawdę wspaniałe. Na pewno wykorzystam inne też wersje tej konkretnej maski, ponieważ no, jestem zachwycona. Jest fajna, dosyć wydajna, 250 ml chyba bodajże ma tak to opakowanie i kurczę, jest naprawdę wspaniałe, wydajne i właśnie też cenowo wychodzi całkiem fajnie, więc propsuję generalnie. Dalej Natur Planet, woda różana, po prostu taka zwykła, nie powiedziałem się, że różni się czym bardziej niż jakakolwiek inna. Gdybym miała porównać na przykład z Make Me Bio, to szczerze mówiąc moim zdaniem jest taka sama, ale być może Make Me Bio ma troszeczkę lepszy atomizer, to raczej jest tego kwestia, więc delikatnie łagodząco w roli toniku, czasami już dodałam też do jakiejś maseczki czy coś, ale generalnie typowo łagodząco w formie toniku, jako taki podkład nawilżający przed nałożeniem jakiegoś olejku, kremu i tak dalej, albo też na włosy przed nałożeniem właśnie oleju, jako olejowania stricte takiego. Coś, co zawsze warto mieć, szczególnie sobie wrażliwe, nasionkowe powinny docenić tego typu hydrolat, czy tam właśnie wodę różaną. Kolejny produkt Verdesativa, szampon Purificante, włoska zdobycz z wycieczki do Rzymu sprzed roku, więc nie chcę się za bardzo rozwodzić, a też mówiłam o tym produkcie kilkukrotnie. Szampon bardzo gęsty z glinką, z kasją, który był bardzo gęsty, wydaje się jakby wręcz Odczuwałam jakby to, jakby tam pół tego opakowania to w ogóle była sama glina, bo on był tak gęsty i tak praktycznie upierdliwy też do wydobywania. Niemniej jednak z tego względu był bardzo, bardzo wydajny, właśnie bardzo gęsty, bardzo wydajny. Na początku nie umiałam się z nim obsługiwać i on tak nie do końca domywał mi włosy, ponieważ on był po prostu dla mnie za gęsty. Nie kumałam tej formuły w ogóle. Ale z czasem się okazało, że właśnie, pomimo że jest wydajny, to naprawdę bardzo ładnie czyszcza, ma takie delikatne, powiedzmy, peelingujące właściwości i przy tym łagodne detergenty, więc dla osób, które szukają takiego lepszego doczyszczenia, chcą po prostu jeden fajny, wydajny szampon, no to jest spoko propozycja, ale jakoś bym nie szalała i nie szukała go za wszelką cenę, ponieważ po prostu samo dodanie glinki do szamponu da nam tak naprawdę porównywalnie dobry efekt, a tutaj za 250 ml, ja pamiętam, zapłaciłam 10 euro, więc no trochę przyrost formy nad treścią, tak mi się wydaje, ale sam produkt sobie był spoko. Dalej Fresh&Natural, kolejny produkt, tym razem solny peeling do ciała z algami. Spoko, ale szczerze mówiąc ja chyba wolę cukrowe i pod względem jakby tego, jak się rozprowadzają, i pod względem zapachu. Ten miał właśnie te kawałki alg, które tak zostawały i trochę zapychały zlew, szczerze mówiąc, znaczy odpływ, i to troszeczkę mnie wkurzało. Niemniej jednak peelingował bardzo dobrze, jako taki powiedzmy antycellulitowy <laughs> produkt, to pod względem się świetnie sprawdzał, ale jak to peelingi z Fresha. Super wygładzenie, bez wysuszenia, ponieważ mają bardzo dobrą formułę olejową, która nie pozwala, żeby to ciało się ani wysuszyło i nic nie potrzeba używać balsamu po nich. Naprawdę propsuję generalnie peelingi od Fresh&Natural same w sobie bardzo serdecznie. Kolejny produkt, Cameleo Natural Detox Pre-Mask, maska do używania przed myciem z węglem aktywnym, z ekstraktem z szałwi, z rozmarynu, z glinką, generalnie takie właśnie oczyszczające składniki. I właśnie tak raczej z takim fajnym składem, ale taki trochę przyrost nad treścią również dla mnie, ponieważ ja raczej maski takie do używania przed myciem to stosuję po prostu te maski, które mam, ale nie za bardzo mi się sprawdzają, a jakby ta maska stricte jest do tego przeznaczona i owszem, ona tak fajnie jakby przygotowywała przed myciem, dobrze się sprawdzało mnie akurat na włosy nalejowane, bo emulgowała całkiem nieźle ten olej i właśnie już tak częściowo go zbierała i nie wysuszała jakoś przy tym czy coś, dzięki Bogu. W każdym razie taki bajer powiedziałam, na pewno nie wrócę do tego więcej, zużyłam całkiem chętnie, też jest dosyć gęsta. Oni tutaj polecają, żeby używać w ogóle ją na suche włosy przed myciem. Ja raczej tak nie robiłam, szczerze mówiąc. Zdarzyło mi się, ale ona jednak jest trochę zbyt tępa i wtedy by ta wydajność bardzo mocno spadła. A tak to ta gęstość była na tyle fajna, że na stosunkowo długo wystarczył, więc w sumie to tyle. Kolejny produkt Fitness Model też z tej serii, co maska z Fitokosmetiku i to akurat się nazywa antycellulitowy krem laser dla problematycznych obszarów ciała, czyli taka antycellulitówka, jak kiedyś bardzo popularne z Evelina chociażby, właśnie takie powiedzmy rozgrzewające produkty. I powiem, że on był generalnie całkiem spoko. Ja tak potraktowałam go jako takie wzmocnienie do szczotkowania, jako takie ogólne fajne wzmocnienie tutaj powiedzmy takich problematycznych obszarów rzeczy samej. I on naprawdę mocno rozgrzewał. Tak było czuć to prawie że od razu po nałożeniu, znaczy może chwilkę trzeba było odczekać, tak 5-10 minut i to Uczucie rozgrzania też się utrzymywało przez jakieś 20 minut, pół godziny w moim przypadku przynajmniej. Bardzo ładnie napinał, tak natychmiastowo wręcz. Był bardzo lekki, fajnie się wchłaniał, miał taki delikatny zapach. Jak to takie antycellulitowe, taki w sumie dziwny. On jest trochę chemiczny, dla mnie jak guma balonowa w sumie pachnie, ale też on się jakoś nie utrzymuje na ciele. Jest fajny i nawet myślę, czy by nie wrócić. Też mają jakąś taką maskę stosowania raz na tydzień, ale ją trzeba tam zmywać, coś tam bla bla bla. A to sobie po prostu nakładałam po prysznicu na uda, pośladki jakby tylko i wyłącznie i dalej robiłam sobie wszystko, co tam inne i nie przeszkadzało mi to w ogóle. To uczucie rozgrzania też nie było jakieś na tyle mocne, żeby jakoś przeszkadzało w funkcjonowaniu, akurat w moim przypadku. I mogę polecić jako taki doraźny produkt, który tak fajnie nam tą skórę napnie, to się całkiem fajnie sprawdza, ale wiadomo, że takie kosmetyki antycellulitowe nie zrobią jakiegoś bajeru, bo do tego to trzeba ćwiczyć, jeść super i generalnie wszystko inne robić, niżeli używanie kosmetyków samo w sobie to za bardzo nic nie da, ale jest to jakiś tam fajny krok, fajna pomoc w osiągnięciu tego celu właśnie idealnego ciała, idealnego, no takiego odpowiedniego dla nas, takie by nas cieszyło po prostu. Dalej ponownie Fitokosmetik, teraz już normalna seria i balsam, o którym mówiłam też przy aktualizacji włosowej, bo już ogólnie wspominałam o tych wszystkich włosowych rzeczach, więc tu się trochę powtarzam, więc nie chcę. W każdym razie balsam fajny, lekki, bardzo uniwersalny dla mnie i do emulgowania, i do skóry głowy, ale też jako taka szybka odżywka po myciu, też do emulgowania i właśnie do tuningowania, czy dodawania jakichś innych składników. Bardzo spoko, już moje drugie opakowanie, pewnie nie ostatnie. Jeden z moich ulubionych fitokosmetikowych balsamów. Dobra, dalej mamy już bardzo stary żel myjący do twarzy z Rosadii. Naprawdę używam go bardzo długo, jakby ta wydajność już, nie wiem, przyrosła mi po prostu, jeśli chodzi o takie żele do twarzy. Teraz używam z Duetusa i jest taka sama historia. W każdym razie bardzo fajny, łagodny, pieni się bardzo delikatnie, ma kwas migdałowy między innymi w składzie. Nie wiem, nie powiedziałam, że tutaj on da jakieś niesamowite rozjaśnienie, ale jest to zawsze jakiś taki fajny dodatkowy krok w oczyszczaniu. Sprawdza się do jakiegoś innego mycia jakby po balsamie myjącym od czaszki. To bywało mi naprawdę ok, tylko jeszcze trzeba było dokładnie wymasować twarz i generalnie ta dokładność jest powiedzmy kluczem, bo to nie można po prostu tak sobie przejechać twarzy raz, dwa, trzy i gotowe i to w żadnym żelu tak nie powinno być i on jakby zmusza do tego, żeby jakby ta formuła, przez to, że się tak nie pieni i tak dalej, fajnie się im pracuje, on jakby długo zostaje takim fajnym żelem na palcach, powiedzmy pod palcami, więc do takiego właśnie dokładnego wymasowania sprawdza się spoko, doczyszcza ok, wystarczająco, a jak nie, to zdarzyło mi się nawet użyć czasami dwa razy twarz, gdy na przykład miałam zbyt dużo balsamu wcześniej nałożonego i absolutnie nie wysuszał, więc też poczyniam mu to za wielki plus. Dalej trochę starte opakowanie z Ecospa, z d-pantenolu. Troszkę jest jakby sam sobie ta formuła trochę taka lepka powiedzmy, więc ja też używałam mało takich kosmetyków sobie robiłam, tylko raczej mimo wszystko te półprodukty też używam tak po prostu w czystej formie. Dodałam tam jakiegoś tam toniku czy czegoś i ogólnie jest spoko, ale szczerze mówiąc to głównie używam to do wanny, jako taki dodatkowy, nawilżający, łagodzący, fajny składnik do kąpieli, ponieważ mam teraz sporo takich jakichś płynów do kąpieli, które są naprawdę składem najgorsze i po prostu sobie to tak wyrównuję właśnie takim nawilżającym produktem. Więc w większości ten poszedł na kąpiele i naprawdę fajnie skóra się jakoś z tym współpracuje i tak łagodząco, nawilżająco. Dla osób, które jakby mają właśnie problem z wysuszającą się, łuszczącą być może skórą na łydkach, po ogoleniu, czy tak w ogóle, to to jest naprawdę taki składnik, którego warto szukać i można sobie nawet właśnie też tak zrobić, czy kupić sobie po prostu taką buteleczkę i nawet dodać trochę do gotowego żelu pod prysznic, który używamy, szczególnie jeśli on nie ma najlepszych właściwości i to powinno naprawdę zrobić robotę. Dalej, też z Ecospa ekstrakt z kawy. Tutaj używałam go też jako ten taki antycellulitowy, powiedzmy, produkt, składnik dodatkowy pod balsam. I on daje też taki fajne uczucie napięcia, dosyć takiego natychmiastowego i naprawdę daje to efekt. Powiedziałam, że ten Fitokosmetik daje taki bardziej efekt natychmiastowy, że od razu jakby ta skóra się zbiera w sobie, ale on też szybko puszcza, powiedzmy, a jeśli chodzi o takie bardziej regularne używanie ekstraktu z kawy, to naprawdę jest ten efekt subtelny, ale bardziej długotrwały w moim przypadkiem, w moim odczuciu, więc pod tym względem mogę to polecić. Też używałam jako taki dodatkowy produkt pobudzający pod oczy z żelem hialuronowym, czy coś w tym stylu, też jest naprawdę spoko. Generalnie polecam, to się pobawić. Jeśli szukacie takich jakichś antycellulitowych właśnie składników spoko, to to jest jakaś propozycja, żeby sobie używać po prostu pod swój balsam, który macie trochę taką właśnie małą ilość takiego ekstraktu z kawy i to powinno naprawdę zdać egzamin. Dalej mam Iossi Naffi krem mały z awokado, jojoba, tutaj ma tak, krem nawilżający awokado, jojoba, witamina E. Bardzo fajny krem z ciekawym składem. Generalnie Iossi jest dla mnie dosyć taką ciekawą firmą, ale czasami mam z nimi zgrzytę, czasami te produkty się ogólnie sprawdzają. O tym też mówiłam w filmiku o Iossi, więc też się nie powtarza, nie będę się chciała powtarzać w każdym razie. Krem bardzo fajny, dosyć bogaty, dla cery mieszanej, taki bardzo otulający dla mnie był przynajmniej. Raczej nie kłócił mi się z jakimiś innymi produktami, ale troszkę zapychał, szczerze mówiąc. Jak używam go ileś dni z rzędu na przykład, to nie do końca. Pod makijaż raczej było ok, ale wtedy już nie mogłam żadnego olejku ani nic, tylko raczej w takiej minimalnej pielęgnacji mi się sprawdzał. Albo właśnie wieczorem tak dodatkowo łagodząco, gdy skóra była podrażniona, to wtedy było to naprawdę fajne działanie. No i tutaj widzę, że ostatnią rzecz mam, mianowicie z Nivei masełko Lip Butter wersja kokosową. Też używam je cały czas i też bardzo często o nich mówię, ponieważ to są takie moje podstawowe w sumie balsamy do ust, które mają parafinę, ale ja akurat bardzo lubię mieć to tak czuć, że po prostu ten produkt osiada mi na ustach, a nie za chwilę gdy się ściera i trzeba go cały czas dokładać. Mówiąc, że ja obsesyjnie smaruję usta, ja naprawdę cały, cały czas muszę mieć posmarowane, bo inaczej po prostu nie mogę. To jest wręcz dla mnie podstawa. Nie mogę, na przykład jak pójdę na spacer czy gdziekolwiek, to muszę mieć chusteczkę i coś do ust. Inaczej nie przeżyję. Po prostu nawet tak do 20 minut muszę po prostu zawsze coś mieć, jak nie, to po prostu paranoję, że jak nie będę mieć czegoś koło siebie takiego właśnie do ust i wszędzie po prostu po całym domu, w wszystkich torbach, wszędzie mam porozwalane właśnie takie różne masełka i to mi się sprawdza wspaniale od lat, lat, lat. I właśnie ponownie, nie jestem pewna, czy cały czas są one dostępne, ponieważ nie widziałam ich w normalnych drogeriach u nas, czyli jakiś typu Rossmann, Hebe i tak dalej. Gdzieś tam internetowo poszczególne wersje się jeszcze zdarzają, ale to też nie za bardzo. Chyba muszę napisać po prostu do Nivei, bo tak się zastanawiam, no jeśli ich nie będzie, to będzie jakiś koszmar, szczególnie, że nie widziałam ich również za granicą, gdzieś u naszych zachodnich sąsiadów powiedzmy, również nigdzie tych masełek nie widziałam i po prostu jak nie, to wpadnę w żałobę, jak się okaże, że ich więcej nie ma, więc jeśli gdzieś widzieliście, to proszę dajcie mi cynk, bo naprawdę to jest dla mnie życie po prostu. No, dobra, to były wszystkie produkty. Jeśli się podobało, to dajcie kciuka w górę i dzięki za oglądanie. Siemano.